Zestaw elementów do, do składania szafki typu słupek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. W zestawie zna- znajduje się blat górny, blat dolny, lewy bok, środek i prawy bok. Dodatkowo drzwiczki i tył szafki. Dodatkowo w zestawie mamy przelotkę, zawiasy, zaślepki, klucz, konfirmaty, tipon i wkręty. Pomocne przy skręcaniu będzie wkrętarka, śrubokręt oraz zestaw bitów do wkrętarki na klucz imbus oraz krzyżak. To rozpoczynamy skręcanie szafki. Możemy sobie odłożyć na razie miejsce sobie przygotować do skręcania. Rozpoczniemy od przykręcenia środkowej przegrody, czyli przegrody numer dwa. Wszystkie elementy są opisane. Środkowa jest numer dwa. Lewa przegroda, patrząc na wprost szafki, jest numer jeden. Prawa przegroda numer trzy. Bierzemy sobie dwójkę. Numer dwa powinien być u góry, z przodu szafki. Czyli daję sobie tak, jest z przodu, tu będzie przód szafki. Biorę sobie półkę, przykładam do tego, do dwójki. Jak już mam przyłożone, mogę sobie teraz przykręcić. Dobrze. Mamy przykręcone, to teraz sobie bierzemy jedynkę. Pamiętamy, żeby numer był z przodu. Tutaj należy sobie troszeczkę podnieść ten, tutaj brakuje. To przy przekręcaniu możemy sobie albo trochę nachylić, ustawić, żeby to było równo i wtedy możemy przekręcić. Dobrze. I przykręcamy dolną śrubę.
No i mamy tutaj gotowe. Teraz następnie możemy sobie postawić ją do góry nogami, czyli żeby te numery jeden i dwa były na dole. Teraz będziemy przykręcać blat. Obojętnie, one są takie same, góra czy dół, nie ma znaczenia. Tutaj należy zwrócić uwagę, że między tymi rozstaw między tym otworem a tym jest mniejszy niż tym a tym. Czyli wychodzi na to, że po tej stronie będzie ta przegroda. I należy tutaj sobie tak przyłożyć do otworów, sprawdzić, czy jest dobrze. Jeżeli jest dobrze, to można przykręcić. Bo jak damy odwrotnie, to wtedy będzie wychodzić. Tak, żeby z przodu wystawało, przód blatu wystawał względem tej części szafki o dwa centymetry. To jest widać. Teraz jest dobrze. Jak już sobie tak ustawimy, to możemy przykręcić. Najlepiej sobie tutaj przy końcu wyrównać, żeby było równo, i możemy przykręcić. Śruby należy, należy przykręcić do końca, żeby nie wystawały. Teraz możemy dwójkę przykręcić. Dwójka. I tu będzie trójka. Tutaj będzie dwójka. Tutaj będzie dwójka. Będzie trochę schowana, bo tutaj wejdą plecy. Także tutaj dwójka, żeby była schowana. Tu znowu o te dwa centymetry, żeby była schowana. No, tak. Kolor tej szafki to jest Dom Sonoma, dosyć popularny. I tutaj mamy element numer trzy. Należy zwrócić uwagę, żeby była trójka na dole i z przodu szafki. Możemy sobie delikatnie wykręcić śruby, żeby było łatwiej nakierować. Jeżeli mamy, to możemy przykręcić. Dobrze. To teraz, teraz będziemy obrócę szafkę tak, jak już ma stać, czyli stawiamy ją No i tutaj jak popatrzymy sobie, tu jest przód szafki i jest jeden, dwa, trzy. Tak powinno być. Teraz możemy sobie przykręcić plecy, plecy, czyli tył szafki. Tutaj należy zwrócić uwagę też na ten rozstaw, żeby tu, tu jest troszeczkę węższy, ale można też zobaczyć na otwór. Otwór ma być w tej części, która jest przeznaczona na filtr. Bierzemy sobie, wsuwamy od góry. Elementy są spasowane, także, także jakby my sobie ten blat przykręcili od góry, to by było ciężko trochę włożyć ten, ten, te plecy. Tutaj przykręcamy po dwa konfirmaty. Jak widać, tył szafki jest wykonany z płyty osiemnaście milimetrów. Tak jak cała szafka. Sobie z tyłu przykręcę. Aby śruba nie chciała wejść, to można tak delikatnie ją na, nakierować w lewo albo w prawo. Tak, teraz ten dół. Dobrze, jest. I zostają tutaj ostatnie dwie. Teraz mamy już przykręcone wszystkie, wszystkie śruby. Następnie możemy sobie y, przygotować tego tipona. Tipona przy, y, wkładamy tutaj, to jest taki język, pod ten język. Front y, tipona to jest ten element, który ma posiadać silikon taki tutaj. Wkładamy pod ten język i tył wciskamy. Mamy gotowe. Zostały nam drzwiczki i blat. Może sobie najpierw zrobimy blat. Czyli blat, tak samo tutaj sobie patrzymy, tu jest wężej, także to będzie ta strona.
Tak, tak jak te przegrody. No i sobie sprawdzamy tylko. No tutaj jest na przykład, jak się popatrzymy z góry, to widać, że nie pasują otwory, czyli trzeba odwrócić jeszcze o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz jest dobrze. Teraz sobie przykręcamy ostatnie, ostatnie śruby. Będzie sześć ostatnich konfirmatów. Pamiętamy, żeby tutaj wyrównać. Jak jest wyrównane, to możemy dociągnąć. No, tutaj wyrównać, żeby blat był równo i możemy dociągnąć. Ostatnia śruba. Dobrze, mamy gotowe. Teraz zostały drzwiczki. Zmieniam sobie końcówkę w wkrętarce na krzyżaka. Przygotowuję sobie teraz drzwiczki. Wykorzystam szafkę jako stolik. Biorę sobie zawiasy i cztery wkręty. To tyle będę potrzebował. I przykręcam zawiasy. Dobrze, mamy gotowe drzwiczki. Możemy je na razie dać na bok. Standardowo szafka posiada zawiasy z prawej strony. Tak robię wszystkie szafki. Chyba że ktoś chce, wtedy zamieniam zawiasy na lewą stronę. Wtedy też ta przegroda wędruje na drugą stronę i tu jest miejsce na filtr i, i wtedy zawiasy są z lewej strony. Ale to jest standard, czyli z prawej. Obracam sobie drzwi, y, szafkę na, na prawy bok. Będę potrzebował wkręty, wkrętarkę i, i drzwi.
Tu w tym elemencie są przygotowane już otwory pod zawiasy. Jedynie co trzeba zrobić, to wypośrodkować drzwi, żeby były jednakowe odległości. Jak już będziemy mieli, to możemy przykręcać. Dobrze, mamy gotowe. Możemy sobie drzwiczki przymknąć i postawić szafkę już tak. Będzie stała. Dobrze. Przy, przy, tutaj jeszcze należy wyregulować drzwi. Patrzymy, że tu jest szczelina mniejsza, tu jest większa, czyli drzwi musimy przekręcić w prawo albo dół dać w lewo. Zrobimy sobie dół, dolny zawias damy w lewo. Czyli otwieramy. Tutaj ta śrub, tą śrubę możemy regulować lewo i prawo. Będziemy chcieli w lewo, czyli musimy, czyli musimy dokręcić. Możemy sobie to zrobić wkrętarką albo, albo, albo śrubokrętem. No i widzimy, jak drzwiczki się przesuwają. Zobaczymy, troszeczkę podkręciłem i zobaczymy, jak będzie. No jeszcze, jeszcze można, a w sumie możemy je, bo one tak mniej więcej jest taka sama odległość, to możemy je całkiem do góry podnieść. Czyli otwieramy drzwi. Góra i dół należy popuścić te cztery wkręty, co dokręcaliśmy zawiasy, i podnieść drzwi do góry. Delikatnie, dosłownie pół obrotu. Dobrze, mamy. Teraz jak podnieśliśmy, podnieśliśmy drzwiczki, to przekręcić. Tak w powietrzu jest troszeczkę trudniej, zobaczymy jak. No i tutaj obserwujemy jeszcze raz. Widać, że tu się zwiększyła, tam się, tam jest mniejsza, czyli tutaj w prawo przesuniemy i już powinno być już dobrze. Możemy sobie tę szafkę położyć na boku, wtedy będzie łatwiej troszeczkę. A już tutaj dużo nie zostało, także myślę, że, że tutaj już sobie poradzę. Dobrze.
No tutaj jeszcze delikatnie. No, myślę, że jest dobrze. Patrzymy, co nam zostało. Zostały nam przelotka i zaślepki. Może sobie zamontujemy przelotkę. Przelotkę dajemy do otworu, który jest przygotowany już i on jest z tyłu. Wciskamy przelotkę. Mamy przygotowaną, także zostały zaślepki. Zaślepki przyklejamy tylko z boku. Tylko z boku i z tej strony tak samo. Dobrze, mamy. I teraz u góry nie, nie trzeba, tu będzie stało akwarium, także nie będzie tych śrub widać, nie ma potrzeby. Chyba że będzie mniejsze akwarium, mniejszy zbiornik, wtedy możemy zakleić. Należy też pamiętać o macie, żeby dołożyć pod akwarium matę. Szafka już jest gotowa, możemy stawiać akwarium.